W sobotę 8 czerwca bieżącego roku w Hermanville-sur-Mer w Normandii w asyście honorowej marynarki wojennej RP odbyła się uroczystość odsłonięcia tablicy upamiętniającej działania ORP Dragon podczas operacji lądowania aliantów w Normandii w 1944 roku. Inicjatorem budowy tablicy poświęconej działaniom krążownika ORP Dragon był pan Thierry Bertin, przewodniczący Stowarzyszenia Pamięci Marynarki Wojennej RP w 1944 roku. Uroczystość odbyła się przy współudziale i wsparciu władz Hermanville-sur-Mer. Uroczyste odsłonięcie monumentu miało miejsce na placu przy odcinku plaży oznaczonej kryptonimem SWORD, rejon lądowania sił brytyjskich, na którym znajduje się także pomnik poświęcony marynarzom norweskim. ORP Dragon był pierwszym krążownikiem w polskiej flocie. Biało-czerwoną banderę podniósł 15 stycznia 1943 roku. Okręt jednak, mimo że już pod polską banderą, wciąż nosił imię HMS Dragon. Dopiero 17 maja otrzymał oficjalną nazwę ORP Dragon. Wspierając lądowanie aliantów w Normandii 6 czerwca 1944 roku, ostrzeliwał cele na lądzie, m.in. zgrupowania wojsk, baterie nadbrzeżne, formacje pancerne. W kolejnych dniach prowadził skuteczny ostrzał kilkadziesiąt razy, wystrzeliwując ponad 1200 pocisków. Krążownik 8 lipca miał ostrzeliwać niemieckie pozycje w okolicach Caen. Gdy okręt wraz z zespołem znajdował się już w pobliżu ustalonej pozycji, został zauważony przez operatora żywej torpedy typu Neger, któremu udało się zbliżyć na odległość około 400 metrów. Trafienie nastąpiło około godziny 4:40, mniej więcej 20 minut przed planowanym rozpoczęciem ostrzału.
W wyniku eksplozji śmierć poniosła cała obsługa maszynowni, część osób w jednej z komór amunicyjnych oraz część obsługi artylerii przeciwlotniczej. Operator torpedy, podchorąży marynarki Karl-Heinz Potthast, zdołał wycofać się z miejsca ataku. Został jednak wykryty przed powrotem do bazy i wzięty do niewoli. Zginęło 37 marynarzy, a 14 osób z załogi zostało rannych. Okręt był bardzo poważnie uszkodzony. Przed ostatecznym opuszczeniem okrętu 15 lipca nastąpił symboliczny pogrzeb zwłok, których nie udało się wydobyć z wnętrza kadłuba. Samo zatopienie nastąpiło kilka dni później w linii głównego falochronu zbudowanego z wcześniej zatopionych, wycofanych ze służb jednostek.